Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Jak widzicie, tak wygląda w tej chwili zachód słońca tutaj w magicznej oazie. Pada delikatny deszcz, ale mimo tego słońce jeszcze świeci. I za chwileczkę rozpocznę temat dewy roślin, czyli jak można jeszcze magicznie wykorzystać te ostatnie miesiące, te ostatnie, patrzcie, jak niesamowite wrażenie się teraz <laughs> dzieje na obiektywie. Jak można wykorzystać te ostatnie dni miesiąca stycznia, a także zaplanować pewne działania magiczne na ten nowy rok. Styczeń w magii i rytuałach to miesiąc typowego planowania, czyli nie rzucamy się w wir pracy i od razu próbujemy wszystko naraz zrealizować, tylko wręcz przeciwnie, moi drodzy. Siadamy spokojnie i robimy plan. Plan, który postaramy się z pomocą tej siły wyższej zrealizować przez kolejne miesiące. Czyli w tym planie należy uwzględnić przede wszystkim to, jakie marzenie chcemy zrealizować przez kolejne miesiące w tym nowym roku, a także jak wyobrażamy sobie te kroki do realizacji tego celu, czyli ta prawdziwa droga zawsze zaczyna się od pierwszego kroku, czyli nie można czegoś osiągnąć um, od razu, <laughs> tylko wszystko ma swój odpowiedni czas i swoje odpowiednie miejsce. I taki plan najlepiej wykonać pisemnie, a następnie skorygować go z tym, co działo się w naszym życiu w ubiegłym roku, czyli co nas blokowało, z czego jesteśmy niezadowoleni, co uważamy, że mogło przebiec troszeczkę lepiej, inaczej. Należy w takim planie również zwrócić uwagę na to, kto lub co nas krępowało, co kradło naszą energię, aby w tym nowym roku się od tego uwolnić. I miesiącem uwalniania jest ten kolejny miesiąc, czyli luty. To jest czas oczyszczania, uwalniania od wszelkiego rodzaju krępujących więzów, znajomości, wszystkich uroków, czarów i tym podobnych, które no niestety raczej nas tylko blokują, zamiast nam pomóc. Czyli w styczniu e, pierwsze, co należy wykonać przez te ostatnie dni, które jeszcze Wam zostały, to taki pisemny plan, co chcecie zrealizować i kiedy, a także na takiej ciemnej kartce albo czarnym długopisem należy wykonać plan, od czego chcecie się uwolnić i według tego planu uwalniania się korzystać z rytuałów czy energii miesiąca lutego. Natomiast Również w miesiącu styczniu warto zastanowić się, jaka dewa roślin, jaka roślina mocy, jakie zwierzę mocy, czy jaki kamień mocy lub wszystkie razem mogą Ci pomóc zrealizować Twój plan nowego roku. Czyli jakie zwierzę należy poprosić o pomoc, jakie należy przywołać do Twojego życia, jakimi kamieniami szlachetnymi się otoczyć, aby pomogły Ci w realizacji Twojego konkretnego planu. Bo jeżeli komuś pomoże kamień granat, to nie znaczy to, że on pomoże innej osobie, która ma całkiem inne marzenie i dla której na przykład idealny byłby ametyst. Czyli to jest również ten czas, aby zastanowić się, jaka dewa roślin, jakie, jakie duchy opiekuńcze mogą Ci pomóc w tym nowym roku. A jak nawiązać kontakt ze zwierzętami mocy, to macie już w moich innych filmach. Kamieniami mocy to również jest w wielu moich artykułach. Natomiast jak nawiązać kontakt z dewami roślin, to postaram się dla Was przygotować w następnych filmach, w następnych e, może tygodniach. Czyli przed nami, moi drodzy, miesiąc, e, ostatnie dni miesiąca stycznia, w których również wysiewamy nasz plan, wysiewamy tak zwane nasionka światła. Czyli po stworzeniu planu warto przedstawić go sile wyższej i wysłać go w formie takiego listu i prośby do uniwersum, do wszechświata, aby te wszystkie siły światła pomogły Wam w jego realizacji. Oczywiście tutaj mam na myśli marzenia pozytywne. Jeżeli Wy macie jakieś dobre marzenie, pełne światła, pełne miłości, bo wszelkie marzenia, wszelkie życzenia negatywne, gdy zaplanowaliście, aby komuś zaszkodzić, <laughs> aby by komuś coś się nie udało, no to niestety to i tak wróci do Was siedmiokrotnie i siła wyższa przyjmie to tylko na zasadzie lustra, czyli to, co wysyłacie, zostanie odbite i uderzy w Was samych. Czyli od tego po raz kolejny Wam odradzam jakiekolwiek takie negatywne marzenia i życzenia, bo każdy z nas ma w swoim życiu jakieś przykre sytuacje, gdzie ktoś nam zaszkodził, gdzie ktoś nam wyrządził jakąś krzywdę. I czasami pojawiają się takie myśli, aby komuś to zwrócić, ale wierzcie mi, to i tak wraca, i tak wraca do tej osoby. Czyli, moi drodzy, czas, by wysiać nasionka światła, wysiać wasze życzenia do siły wyższej, do wszechświata, poprosić te siły światła o ich realizację, a także od miesiąca lutego czas, by uwolnić się od tego, co krępowało was i co was w jakiś sposób ograniczało w ubiegłym roku. I od miesiąca marca możecie zacząć pełną parę, re, pełną parą realizację waszych marzeń.